Nie ma co się spodziewać. Zaklęć nie ma co się spodziewać. Dobra, ale myślę, że od tego momentu mam już relatywny sposób, bo dopóki nie znajdziemy klucznika, nie będziemy mogli raczej się dostać. I to działa chyba w obie strony. Mam przynajmniej taką nadzieję, że mnie nikt nie zaskoczy teraz. Dobra. No a białe tygrysy, czemu nie? Kryształ albo złoto. Jak najbardziej się przydaje. I może spróbujemy tutaj, ale moja armia jest troszeczkę poszatkowana. I warto byłoby uzupełnienia już sobie tam zorganizować. Więc utwórz karawany. No, słabiutko. Myślę, że nekromancja w tej misji to jest chyba pierwsza umiejętność, którą powinniśmy tak naprawdę rozwijać, ponieważ no widzicie, jak wygląda sytuacja z jednostkami, jest naprawdę słabiutko. Chociaż w sumie wampiry to robią dobrą robotę, może to wystarczy. Bo ja pamiętam, że wampirami to naprawdę... Wampiry u mnie to już po prostu podstawa była. I nie ma to do rzeczy... I o dziwo nie ma to nic wspólnego z Castlevanią. Bo ostatnio sobie oglądam. Dobra, zaraz zobaczymy, jak duży to był błąd. Mogę ich przeklinać? Mogę. Dobra, cofnijcie się. Może wampiry wystarczą na tych skórkowańców. Cofać. Nie, zdecydowanie nie wystarczą. No trzeba sobie to na razie odpuścić. Ja bym teraz skorzystał z okazji, że mamy relatywny sposób i cofnę się w sumie do te... O Boże, serio. A, siarka, siarka, siarka. Skorzystam z okazji, że mamy relatywny spokój i sobie poeksploruję podziemia, które tam mam. Boże, ale czemu ta gra mi tak teraz zaczęła klatkować? Nie rozumiem tego. Nie rozumiem. Dobra, niestety na razie musimy jeszcze polegać na jednostkach barbarzyńców. No ale co zrobić?
Niestety nie możemy wybrzydzać. Póki co. W sumie weź ich zamiast centaurów. Zginą to trudno. Dobra, pozbierajmy z tych okolicznych. I idziemy na dół. Tam już jakiś wampirek powinien się pojawić. I sobie to teraz solidnie zwiedzimy. Dokładnie. Dobra, morale się przydadzą, żeby ci barbarzyńcy nie marudzili przez całą drogę. Dobra, i tam teraz jest to zaklęcie, które będzie bardzo przydatne. Flakonik. Jakoś się nie za bardzo... Jakoś się nie bawię w te... No i tu będę miał zombiaki. Tak, tak, niech będzie. Serio, wy się boicie? Dobra. O, mamy, teraz możemy w bój wysyłać szkielety, bo już się tak nie będę srał tak bardzo nie srał, bo mam teraz możliwość wskrzeszania ich. Dobra, ty tepesz lecisz tutaj. Hehe, nawiązanie do Castlevanii. Nie no, ale generalnie Dobra, to się wam przyda, skoro tak się palicie do walki. Generalnie polecam bardzo ten serial, jakim na Netflixie, jakim jest Castlevania. Bardzo fajny, dobrze zrobiony. Kurde, mogą ich przeklinać. Dobra, trudno. Boże, ale oni... Dobra, podejrzewam, że już taka liczba może mi zrobić krzywdę, ale spróbujmy. Nie, w sumie nie. Tylko trzeba będzie ich w porę A, dobra, klątwy proszę rzucać. Na tych. Teraz szkielety cofka na razie. A, wolą rechcić mi ich. To tym lepiej dla mnie. Gdzie to oni są prawdziwym zagrożeniem. Dobra. Pora troszeczkę pooszczędzać tych jednostek, bo tak troszeczkę do tych jednostek tak no lekką ręką je dosyć traciłem. Teraz spróbujmy. Żeby to, przyspieszmy to trochę.
Dobra, stracę ich, ale ich to chrzanić. To jest... Powiem wam tak, te jednostki to jest naprawdę już kwintesencja słowa mięso armatnie. Znaczy określenia mięso armatnie, o. To chciałem powiedzieć. W sumie już zaczynam rozumieć, dlaczego gdzieś na ziemi tak luźno leżał ten artefakt, który zwiększał morale, ponieważ no w tej misji ma to sens, bo patrzcie, zwróćcie uwagę na to, że połowa mojej armii jest nieżywa tylko. Dobra, już tam parę szkieletów strat. Nie, nawet jednego. Chyba zerowe strat. No dobra, oni się nie liczą. Dobra, nie, demonologia. Nekromancja już tam może... Na tym etapie gry to... No kurwa mać. Ja myślę, że to był budynek rekrutacyjny. Oszukaliście mnie. Dobra, teraz mogę... Złota to już mamy aż w chuj. W sumie to aż sobie porozbuduję sobie. O, to jest fajne. Czy ja się dowiaduję o takich fajnych budynkach tak późno? Dobra, z tego co pamiętam, tam były jadowite pomioty. Nie wiem, czy chcę z nimi zadzierać. Dobra, chodźcie na solo. Teraz to się już was tak bardzo nie boję. No, boli. Dobra, to już bardziej. Dobra, na nich to klątwa jest obowiązkowa. W sumie oni mają negację, no to mogę ich wysłać w bój. Czemu by nie? Aha. Dobra, zablokuj ich. Właśnie, ja muszę już te... Kurde, no dobra, małymi kroczkami do celu. Dobra, ja muszę powoli ich wskrzeszać. A, tak to działa. To nie fajnie. Dobra. Chyba, że oni... Ja nie wiem, zobaczymy jeszcze.
Bo jeżeli oni nie przeżyją po walce, no to tak trochę dupne to zaklęcie jest. Dobra, zablokujesz dwóch naraz. Na to liczę. A teraz tych trochę zmierź. Mam nadzieję, że nie straciłem w tej chwili wszystkich szkieletów, bo mnie trafi. Boże, zabij w końcu te pomioty. Dobra, ożywiaj. Teraz ty wal teraz w niego. Ty zdejmij tego pojedynczego. Dobra, ty rób dalej swoje. Się kurwa już od nich odsuń. O. Dobra, ty go jeszcze trochę popieść. Ty zwejtuj. Bo chcę jeszcze sobie trochę... A, już nie mogę odzyskiwać. Dobra, zobaczymy, czy one przeżyją mi do końca. Czy one się nie rozpadną. Nie! Właśnie straciłem wszystkie szkielety. Bosko. Dobra, trudno się mówi. Akurat jeśli chodzi o szkielety, to mam dosyć przyzwoity dochód, więc aż takiej tragedii nie ma. A, klątwa. O Boże, jeszcze z tymi pajacami muszę walczyć. No, obawiam się, że do końca tej misji jestem skazany na jednostki barbarzyńskie. Nie oszukujmy się. Ja. Zabij, pajacu. Dobra. Hrabia Dracula się wami zajmie i ten. Chociaż powiem szczerze, że bardzo fajny design mają tutaj. Ci właśnie.
Chociaż podejrzewam, że powinienem wcześniej zająć sobie tą strukturę. No ale trudno. Dobra, no to teraz jest ten fragment, kiedy możemy sobie tak naprawdę eksplorować mapę bez strachu, że nas ktoś zaraz ściągnie. Chociaż nie pamiętam, jak długo mogę w tej grze zwlekać, ponieważ kwestia jest jeszcze tego typu, że przeciwnik wciąż rośnie w siłę. I lepiej, żeby nie dopuścić do sytuacji, że urośnie on za mocno w siłę, bo potem już będzie ciężko z nim walczyć. Dobra, uzupełnienia zaraz będą. O, aż dwa. No jeszcze w sumie ogry. A mogę wybudować już coś lepszego? Na przykład grind behemotów? Albo... Dobra, wezmę arsenał. Właśnie nie pamiętam jakiej rasy... Nie pamiętam do końca jakiej rasy był... Właśnie, ty masz coś w łapie? No, jak... Haste. W sumie to się może... Albo nie. Na razie dam sobie spokój. W ogóle, która jest godzina? A, bo jeszcze generalnie myślałem, żeby Kotora dzisiaj nagrać, ale szczerze mówiąc nie mam najmniejszej ochoty walczyć teraz z Kotorem, ponieważ z Kotorem mam różne ciekawe problemy techniczne, co jest strasznie upierdliwe. A właśnie, a w tamtym zamku co mam? O, skurwesyn! Nie no, to trzeba ten... W sumie wykupię i jak będę przechodził, to wtedy sobie to wszystko wezmę. W sumie stać mnie, no to mogę. O, grind behemotów jeszcze. No fajnie, że zorientowałem się w porę, że mogę to mieć. No ale trudno. Ja tam wolałbym za bardzo... A, trzeba poczekać jeden dzień, bo zaraz tu będą uzupełnienia. Otóż to. Dobra. I nomadów wezmę. Bo ci kurde, bo te typy to już jest naprawdę zerowa wartość bojowa dla mnie.
Dalej zgarniemy sobie to, co tu jest. Na razie behemoty sobie daruję, bo tam będzie jeden czy dwa, no to różnicy mi to nie zrobi, nie oszukujmy się. Chociaż w sumie... Nie. Nie mam za bardzo czym zastąpić. Zaraz zobaczmy, co jest na górze. O, behemoty, panie. No, może być grubo. Jaki oni mają ruch? A, nie za duży. Dobra. Ja mam szczerą nadzieję, że wampiry zdejmują już na hita jednego, bo jeśli nie, to będzie słabo. Pamiętam, że jeden z uroków trójki był taki. Aha, nie zdejmuję, jesteśmy w dupie. Pamiętam, że jeden z uroków właśnie Heroesa trójki był taki, jeśli chodzi o miasta, o rasę barbarzyńców, jest taki, że behemoty można mieć przy odpowiedniej ilości surowców praktycznie od razu. Dobra, co by tu jeszcze zrobić? Ktoś do mnie dzwoni. Nie wiem. Nie wiem, kto to. Nie odbieram. A już mój współlokator odbiera, dobra. To luźno. Dobra, odbuduj się na nim, proszę. Dziękuję. I teraz trzeba go jak najszybciej zrechcić. Dobra, ty już idź stąd.
A, miał tylko 2 punkty życia, więc... Dobra. Niewielkie straty. 6 szkieletów jest nasze. Ale z nimi to jest... Na nich to bym kurde uważał. Bo te kutasy to takie spustoszenie potrafią zrobić. Że pierwsza tura to zawsze takie histeryczne. Rozproszyć się, rozproszyć się. Ja spróbujmy. Dobra, rozproszyć się. Natychmiastowo. Nie wiem, ile to da. Dobra. Ile zadaje trucizna? 20. No, to słabo. Klątwa. Stara dobra klątwa za... Wycofaj się. Jak czegoś nie zrobię, to zaraz będzie po moim bohaterze. O tym mówię, więc już możemy sobie darować tą walkę. W sumie jest taka dobra zasada. Jeżeli nie musisz walczyć z cyklopami, to kurwa z nimi nie walcz. Chociaż nie, mam plan, czekajcie, bo właśnie zdobyłem przedmiot, który nazywa się miksturka nieśmiertelności. Więc ja sobie teraz z chęcią użyję przed walką. I spróbujemy jeszcze raz. Haha, frajer. Zaczynacie mi, panowie, drażnić. Dobra, blokować, żeby nie mogli już rzucać tymi swoimi pedalskimi kamieniami do chuja wafla. Dobra, odpuszczam sobie. Jak nie muszę walczyć z cyklopami, to kurwa z nimi nie walczę i chuj. Irytująca jednostka. Naprawdę. Dobra, czy w tamtych nie no, w tamtych podziemiach chyba zwiedziłem wszystko, co mogę. Na to by wskazywało. Dobra, no to przysyłam uzupełnienia, idę poeksplorować sobie tamte podziemia. O, tu jest w ogóle rtęć, ja jest ślepy, nie zauważyłem. Generalnie to kurde kusi, ale czarodziejskie smoki to nie. Nie na tym etapie gry. Nie na tym etapie gry i nie z tym, co prezentuję.
Dobra, mam nadzieję, że nie wbił jakiś denerwujący miesiąc, który powoduje, że mapa jest zasrywana jakimiś gównami i utworzy karawany. No, słabo. No ale co zrobić? To są tylko proste generatory. One raczej są fajnym dodatkiem do armii, a nie głównym trzonem, a niestety póki co tak to wygląda. Dobra. Nie to miasto. Przyszły już moje siły? Przyszły. Dobra, cyk, cyk i centaury. I lecimy eksplorować podziemie. Te tamte. Ale oczywiście musimy to zrobić w taki sposób. Teraz spróbuję poradzić sobie z gryfami. No, coś czuję, że będzie grubo. Dobra, niech one podlecą. Cofnąć się. Klątwa. Na tego powiedzmy. Wy też się cofnąć. A wy możecie iść do przodu. Don't care. No jednak gryfy to jest potęga. Jak widzicie na załączonym obrazku. Ale myślę, że warto poświęcić trochę wojska dla stałego zwiększenia statystyk. Chociaż czy dla nekromanty jest to naprawdę taka potrzebna statystyka? Nie wiem. Bo to były te bojowe statystyki. Jak zaraz czegoś nie zrobię, to umrę. Nie chcę jeszcze umierać.
Zaczyna się robić groźnie. No i nam się koleżka posypał. Dobra, mniejsza już o to. Idę eksplorować podziemie. Zaczynam mieć dosyć tej kampanii. A fajnie, że to jest pierwsza misja. No ale niestety pierwsze misje, no bo jeszcze te pajace blokują. Wypierdalać. Znowu mnie wywaliło do pulpitu, tylko troszeczkę w dziwny sposób. O, jakieś zadanie. A. Zielony gracz został wyeliminowany i bardzo dobrze. Dobra, ale wiecie co? Taka w sumie to dogrywka, żeby się już pożegnać, bo już zmęczenie zaczyna mnie brać, więc mówił Marshall. Życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.